Wybieramy się na rejs na jeziorze Szkoderskim. Będzie fajnie.
Znaczy klasyczne bardzo.
Bałkański Alcatraz. No i pływamy sobie po tym jeziorze Szkoderskim właśnie, które jest największym jeziorem nie tylko Czarnogóry, ale też i Bałkanów w ogóle. No i ciężko też powiedzieć, że należy tylko do Czarnogóry, ponieważ to jezioro Szkoderskie również ma brzegi graniczne, które znajdują się na terenie Albanii. Więc no, jest to takie dość istotne miejsce. No i jeżeli chodzi o jego powierzchnię, ile zajmuje, no to tutaj zależy od tego, kiedy zadamy to pytanie, ponieważ latem jest to około trzysta pięćdziesiąt do trzystu osiemdziesięciu kilometrów kwadratowych powierzchni, jakie zajmuje to jezioro. Zaś późną zimą, czy też wczesną wiosną, kiedy śnieg cały topnieje z tych wszystkich gór, które widzicie wkoło, i spływa czy to z gór, czy też poprzez rzekę Moracza, która tutaj płynie niedaleko, no to powierzchnia potrafi się powiększyć nawet do ponad pięciuset kilometrów kwadratowych. No i wtedy wysokość wody podnosi się o dwa i pół metra mniej więcej. Przystanek u Jeleny i u Iwo.
Parę dni wcześniej wybraliśmy się na wielkanocne biesiadowanie do Darii i Mafiu, czyli pierwszych założycieli glampingu w Czarnogórze, zlokalizowanego dosłownie kilka kilometrów od jeziora Szkoderskiego. Tak świętujemy Wielkanoc dzisiaj. Oderwaliśmy się na chwilę od komputerów, żeby załatwić parę spraw w Kotorze. No ja przy okazji sobie zobaczę, jak to wygląda. No spędziliśmy troszeczkę czasu tutaj w miejscowości, jaką jest Kotor. No i powiem wam, że no jest w niej coś magicznego. No bo po pierwsze, gdzie nie spojrzeć, to z każdej strony są góry. Więc jest się cały czas w otoczeniu gór. No po drugie tutaj ta zabudowa, która no widać, że już trochę wieków ma, więc naprawdę bardzo pięknie to wygląda. No i tutaj Zatoka Kotorska. No coś, no Niesamowite miejsce, zdecydowanie. No i na przykład właśnie teraz się dowiedziałem od naszego przewodnika Jędrzeja, że te mury, które tam możecie zobaczyć w tle, to jest w całości twierdza Świętego Jana, która no w zasadzie daty wzniesienia no ciężko określić dokładnie, bo była budowana przez tysiąc lat. Bo kto nie przychodził, nie rządził, no to chciał coś dołożyć od siebie. Więc przez tysiąc lat budowano te mury, te wzniesienia na górach, które dały w sumie obecny kształt twierdzy Świętego Jana. No i tam możecie też ujrzeć kościół Matki Boskiej od Zdrowia. Matki Boskiej od Zdrowia, dlatego że zostało to wzniesione na cześć Matki Boskiej, która prawdopodobnie, no według wierzeń, legend, uchroniła miejscowość przed dżumą.